Witajcie w dzisiejszym komentarzu. Giertych grozi prezydentowi Nawrockiemu. O tym się dowiecie z dzisiejszego materiału oraz o tym, czy P S L stanowi grupę przestępczą. Oczywiście zachęcam Was do lajkowania, komentowania tego materiału oraz do subskrypcji mojego kanału. Brakuje tylko czterech tysięcy do stu tysięcy subskrypcji. No to jedziemy. Uhuhu, Romanowi Giertychowi nie podoba się, że prezydent Karol Nawrocki nie klęka przed Tuskiem, realizuje własne prerogatywy prezydenckie w sposób zgodny z konstytucją, tak żeby po prostu Tusk z Żurkiem i całą ferajną, z Giertychem również na czele, nie niszczyli polskiego państwa. To się Giertychowi bardzo nie podoba. Umieścił w sieci nagranie, w którym stwierdził coś kuriozalnego, że prezydent Nawrocki, realizując swoje zadania, wykonując swoje prerogatywy prezydenckie, no nie robiąc tego w taki sposób, jak sobie życzy tego Tusk, zrzeka się de facto urzędu. Posłuchajcie.
Jeżeli ktoś pełniący funkcję prezydenta nie wykonuje tych czynności, które mu na, nadaje konstytucja, to per facta concludentia rezygnuje z urzędu. No bo jeżeli ktoś nie wypełnia tych obowiązków konstytucyjnych, to zakładając, że nie łamie wprost prawa, tylko po prostu nie zna swoich obowiązków albo po prostu nie chce pełnić funkcji prezydenta, no to po prostu z tej funkcji rezygnuje. I stąd uważam, że powinniśmy uchwałą sejmową przypomnieć panu Nawrockiemu, jakie są funkcje prezydenta, skoro sprawuje tę funkcję. Jeżeli
Czy wy to słyszeliście? To w jaki sposób Giertych teraz zamierza wyegzekwować to zrzeczenie się urzędu prezydenta? A B W wyślą do Pałacu Prezydenckiego? Co o tym myślicie? Ale w sumie Giertych jeszcze niedawno twierdził, że Karol Nawrocki w ogóle prezydentem nie został, bo źle głosy były przeliczone rzekomo i że Sąd Najwyższy nie jest Sądem Najwyższym, nie mógł zatwierdzić ważności wyborów, bo Giertych pisał między innymi tak. To jest jego wpis z dzisiaj. sto dni temu złożyłem załącznik do protokołu Zgromadzenia Narodowego kwestionujący przyjęcie przysięgi Karola Nawrockiego z powodu braku uchwały Sądu Najwyższego stwierdzającej ważność wyboru. Taka uchwała jest warunkiem opisanym w Konstytucji uznania wyborów za ważne. W przypadku tegorocznych wyborów dodatkowo na potrzebę takiej uchwały wskazała dodatkowo P K W, stwierdzając, że oszustwa wyborcze mogły mieć wpływ na wynik wyborów. Przyjęcie przysięgi nastąpiło w wyniku ustaleń szefa PiS z marszałkiem Sejmu, podjętych w okolicznościach całkowicie nietransparentnych. Pomimo złożenia tego załącznika z protestem, brak jednogłośności, nie został przegłosowany przez Zgromadzenie Narodowe protokół z przyjęcia przysięgi. Tym samym procedura nie została ważnie zamknięta. Każdy z tych stu dni pana Nawrockiego utwierdzało mnie w przekonaniu, że dobrze zrobiłem. sto dni chaosu.
Czyli Giertych wczoraj zrobił nagranie, że Karol Nawrocki zrzeka się urzędu, bo podejmuje decyzje, które się nie podobają Tuskowi Giertychowi, ale z drugiej strony Giertych twierdzi, że nigdy tym prezydentem nie został. No po prostu,
No przecież to się w pale nie mieści, no.
czy ten Giertych ma równo pod kopułą, albo po prostu on może e, po prostu miesza ludziom w głowach takimi ciągłymi atakami pod byle pretekstem. No dobra. Giertych Giertychem, ale takiego ananasa, co wzięli na zlecenie Ministerstwa Edukacji Narodowej do kampanii ochrony dzieci przed cyberprzemocą, e, naprawdę <laughs> ze świecą szukać. Giertych może nawet się przy tym chowa, nie wiem. Chodzi o to, że Fundacja Haber Polski na zlecenie M E N realizuje projekt ochrony dzieci przed cyberprzestępczością i zaangażowali do tego projektu gościa, którego nie znałem do wczoraj, ale naprawdę jak zobaczyłem, kim on jest, to przecierałem oczy ze zdumienia, że kogoś takiego dzieciom jako osobę, z której trzeba brać przykład. To jest niejaki Stifler. On był bohaterem programu Warsaw Shore i no, takie aktywności ma w internecie, tak on wygląda. No ale posłuchałem jednej jego wypowiedzi, wy też musicie.
Jakim wcieleniu?
Nie, no to ja jestem Stiflerem, nie?
Okej. Czyli teraz jesteś Stiflerem, wcześniej byłeś e, różnymi cesarzami i tak dalej.
No.
Czy jeszcze coś ci się tam, nie wiem, przyśniło? Miałeś jakąś wizję, że jeszcze kimś byłeś?
Nie, nie, ja już nie robię tych, y, tych yy, o poprzednie wcielenia, tych, tych, tych medytacji, nie? Teraz robię tylko takie bardziej tutaj, żeby żyć tutaj w tym wcieleniu, nie? Skupić się na tym, co się jest teraz.
Czyli, ale tamto wymazałeś z pamięci w ogóle?
Nie, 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 no gdzie, no, no.
Okej.
Jest takie, jest po prostu taka, to się zaczęło tak, że, że mi o tym powiedziały Kolinki Akaszy, nie, że, że o tych wcieleniach i zrobiłem sobie po prostu też takie e, medytacje o poprzednie wcielenia i mi się wyświetliło to. Normalnie w pierwszym tym, w pierwszym mi się wyświetliło, że, że głosy, głosy delfina, nie? No i się zgadzało.
Ja po prostu nie mam słów. Jak kogoś takiego można do, do takiej kampanii zaangażować? Oczywiście M E N teraz już reakcję podejmuje, że niby ta organizacja ma wycofać tego faceta z tej kampanii, ale no niesmak pozostał. Tak naprawdę Nowacka powinna wysłać bukiet kwiatów czy czekoladek do redaktora Marcina Dobskiego z Republiki, który te informacje opublikował. On to ujawnił. Wyobraźcie sobie, gdyby było już za późno i nie wiem, ulotki z tym Stiflerem trafiły do szkół, albo nie wiem, jakieś billboardy by z nim były. No naprawdę. No ale tak to wygląda. Takich ludzi angażuje ten rząd. Oczywiście teraz pod wpływem krytyki i opinii publicznej oni się wycofują, dementują, no ale do kasę tej organizacji przyznali. No pewnie ta organizacja informowała, kogo zamierza do tej kampanii zaangażować, no bo jak taki projekt się realizuje, wnioskuje się o pieniądze, no to się informuje, w jaki sposób chce się to zrealizować, jakie będą koszty tego, no i kto będzie brał w tym udział. Podaje się takie rzeczy, więc nie chce mi się wierzyć, że M E N o tym nie wiedział.
No dobra. Kolejny temat. Czy P S L to grupa przestępcza? Wedle definicji grupy przestępczej prezentowanej przez aktualną nielegalną prokuraturę jak najbardziej tak. Chodzi o to, że osią główną zarzutów wobec ministra Ziobry jest to, że ten, decydując o tym, jak mają być rozdysponowane środki z Funduszu Sprawiedliwości, chodzi o zakupy sprzętu medycznego dla szpitali czy wozów strażackich dla ochotniczych straży pożarnych, uzyskiwał korzyści polityczne. I to jest przestępstwo, że polityk, podejmując decyzję o finansowaniu jakichś inicjatyw, jeśli jest to do dobrej inicjatywy, to uzyskuje korzyść, więc jest przestępcą. No coś kuriozalnego, ale dobra. Rozdawanie z różnych rzeczy przez polityków i obecność podczas rozdawania, otwierania, nie wiem, nowych dróg jest czymś normalnym w polityce. To jest jakby chleb powszedni, że polityk jedzie do swojego okręgu wyborczego, pokazuje, patrzcie, tutaj moja partia dobrze rządzi, macie drogę, macie nowy wóz strażacki i tak dalej. No tak to działa, że po prostu ci, którzy decydują o pieniądzach, o budżecie, chcą, żeby mieszkańcy widzieli, że pieniądze publiczne w ich miejscu zamieszkania pracują dla nich niejako, dla tych mieszkańców. I to, że ci politycy tym się zajmują dla nich, tak? Dlatego oni tam są obecni. No dobra, kiedy obecny jest Zbigniew Ziobro czy polityk suwerennej Polski, to do więzienia ma, ma pójść, ale P S L. Oni głosowali oczywiście, żeby Zbigniew Ziobro trafił do aresztu. Tymczasem okazuje się, że kiedy Kosiniak-Kamysz oddaje, przekazuje oficjalnie rezonans magnetyczny z środków z K P O, jest to fantastyczne, ale kiedy Zbigniew Ziobro robił to z Funduszu Sprawiedliwości, jest to przestępstwo. No, tego typu rzeczy jest bardzo dużo w internecie. W... Pokazujemy to bardzo mocno w internecie w ostatnich dniach, no żeby pokazać hipokryzję. Ale nie tylko Kosiniak rozdaje. Jego doradca nawet pojechał z torbą medyczną za pieniądze K R U S-u. O ile mi wiadomo, to Kosiniak-Kamysz jest ministrem obrony narodowej, a nie rolnictwa. Ale jego ludzie jeżdżą w teren rozdawać różne e, gratyfikacje, granty czy e, przedmioty e, strażom pożarnym. No dobrze. A Marek Sawicki, o, on tak teraz chce wsadzać Ziobrę do więzienia. A z czekami latał tu raz, a tu tam też jakieś czeki. To nie, e, on jest posłem zwykłym, on nie jest żadnym ministrem, więc na jakiej podstawie on to rozdaje? A tu poseł Orliński rozdaje karetkę. A tak w ogóle taka gmina Gdów jest, tam wójtem jest teść Kosiniaka-Kamysza i oni też oczywiście dostają pieniądze publiczne i dziękują Kosiniakowi za to. Odnalazł się również na przekazywaniu takich czeków brat Miłosza Motyki, ministra z P S L-u, Mieszko.
Ale spokojnie, koledzy z P S L-u, pokażemy was, was wszystkich, a mamy już przygotowane materiały o politykach od Tuska. No Marcin Kierwiński, tak, on każdego dnia pisze, że będzie wsadzał Ziobrę i wszystkich pisowców, a w Raciążu był na uroczystości przekazywania wozu strażackiego, żeby wszyscy myśleli, że to on, że to dzięki niemu, że tak, takim super jest gospodarzem. Tylko przypominam, właśnie za to gnębiony jest Zbigniew Ziobro, za to, że były pieniądze publiczne na ochotnicze straże pożarne i strażacy wiedzieli, że minister Ziobro takie decyzje podejmował. No dobra, ale tym się jeszcze będziemy zajmować, bo naprawdę hipokryzja tej władzy nie zna granic, ale dobrze, wozy strażackie spoko, ale z K P O chodził, chodziły pieniądze na te wszystkie jachty. I co? Jachty są z K P O fajne, ale wozy strażackie, kiedy rządził PiS, są złe i do więzienia, bo przecież oni przesłuchują strażaków w całym kraju w związku z tymi wozami strażackimi teraz. I właśnie przypominam, za to ma minister Ziobro trafić za kraty. No dobra, dzisiaj mija sto dni prezydentury prezydenta Karola Nawrockiego. Naprawdę działo się bardzo dużo. Z tej okazji Kancelaria Prezydenta przygotowała małe wideo podsumowanie. Koniecznie zobaczcie.
Naprawdę prezydent Karol Nawrocki fantastycznie wykorzystał te pierwsze sto dni. Ja mam nadzieję, że oczywiście będzie dalej pędził. Jestem ciekaw waszych opinii, czy cieszycie się z takiego prezydenta, co byście mu doradzili, żeby robił w następnej kolejności. Czekam na wasze komentarze oraz życzę wam miłego weekendu. Do zobaczenia.